Czy inwestowanie w kryptowaluty jest bezpieczne? Niewątpliwie jest wiele plusów oraz minusów inwestycji w kryptowaluty. Chciałabym, żebyś miał tego świadomość, zanim podejmiesz jakiekolwiek decyzje na temat inwestycji w kryptowaluty. A tymczasem zasubskrybuj mój kanał i daj łapkę w górę. Dzisiaj opowiem o takich ośmiu aspektach, w których będę rozpatrywała, czy kryptowaluty są bezpieczne. Po pierwsze, czas inwestycji. Handel kryptowalutami na giełdach niewiele różni się od, od handlu zwykłymi akcjami. Zasady są te same. Kupujesz kryptowaluty taniej, sprzedajesz drożej. Im okres Twojej inwestycji jest dłuższy, tym mniejsze jest ryzyko straty, a większe zysku. Jeśli myślisz o wrzuceniu oszczędności życia na miesiąc, licząc na to, że urośnie, raczej sobie daruj. Oczywiście może być tak, że zarobisz i to nawet całkiem dużo, ale miej świadomość, że ryzykujesz też bardzo dużo. Po drugie, kursy kryptowalut są bardzo zmienne. Nie ma się co oszukiwać. Rynek krypto jest wciąż młody. Kryptowaluty podlegają dużym wahaniom kursów, dużo większym niż akcje na największych giełdach. Standardem jest to, że w ciągu jednego dnia jakaś krypto może urosnąć lub spaść o trzydzieści do pięćdziesięciu procent. Po trzecie, kryptowaluty są podatne na manipulacje. Skąd ta zmienność kursów? Rynek kryptowalut jest bardzo wrażliwy na manipulacje. Można by wyróżnić dwa najczęstsze rodzaje manipulacji kursami kryptowalut. Pierwsze to manipulacje informacyjne. Na przykład normą są fake newsy, które powodują dynamiczne wzrosty bądź też spadki. Albo poparcie kogoś wielkiego. Świetny przykład tweetów Elona Muska, ten od Tesli, który kilkoma wpisami najpierw rozpalił rynek informacją, że Tesla będzie akceptować płatność bitcoina, potem wybił kurs memecoina Doge'a w jakiś kosmos.
Następnie po kilku miesiącach stwierdził, że jednak B T C jest B, niedobre i nieekologiczne, i zaczęła się panika na giełdach. Cóż, nic dodać, nic ująć w tym temacie. A drugi rodzaj manipulacji to tak zwane wieloryby. Wielcy gracze na rynku obracający milionami i miliardami. Często wystarczy, że taki wieloryb zacznie sprzedawać swoje bitcoiny na rynku, by kurs poszybował w dół. Dlaczego? Ponieważ wieloryb wyprzedający swój portfel to dla mas znak, że nadchodzi koniec świata. Apokalipsa, Armagedon, Bessa i zeżrą nas niedźwiedzie. Każdy zaczyna sprzedawać swoje bitcoiny, zanim poniesie dużą stratę. Zaczyna się panika, kurs spada na łeb, na szyję. Wieloryb się cieszy. On sprzedał B T C po odpowiednim dla niego kursie, a teraz czeka, aż panika osiągnie, aż panika osiągnie apogeum. I co wówczas zrobi wieloryb? Odkupi po niższej cenie bitcoiny, a potem w odpowiedniej chwili znów je sprzeda. Rynek krypto jest na tyle mały, że wielcy gracze mogą niemal nim rządzić. Po czwarte, nie trzymaj swoich kryptowalut na giełdzie. Przyzwyczailiśmy się do myśli, że na przykład na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie możemy wrzucić pieniądze, kupić akcje i mogą tam bezpiecznie leżeć aż do końca świata, a nawet jeszcze dłużej. W świecie krypto nie jest tak różowo. Zdarzają się i nie są to wcale jednostkowe wypadki, włamania na giełdy i kradzież krypto. A ponieważ ich przelanie na inny portfel jest prosty i szybki, a na dodatek wyśledzenie odbiorcy jest bardzo trudne, należałoby zachować podwyższoną ostrożność. Jeśli nie handlujesz swoimi kryptowalutami na giełdzie, tylko kupiłeś je długoterminowo, najlepszym rozwiązaniem jest przesłanie swojego, swoich kryptowalut na zewnętrzny portfel. O portfelu mówiłam w innym filmie. Link do tego filmu znajdziesz w opisie. Oprócz tego zachowaj oczywiście standardowe środki bezpieczeństwa, nie loguj się byle gdzie i nie łącz podczas logowania z nieznanym Wi-Fi.
Pamiętaj o wylogowaniu po zakończeniu czynności na giełdzie. Używaj weryfikacji dwuetapowej, nie stosuj łatwych haseł. Po piąte, inwestuj mądrze. Trudno sobie wyobrazić to, że Bitcoin czy Ethereum znika z rynku, ale z małymi kryptowalutami, które okażą się niewypałem, jest to jak najbardziej możliwe. I wtedy nie odzyskasz już zainwestowanych pieniędzy. Dlatego przed decyzją, w co inwestować, przeprowadź odpowiednie rozeznania terenowe. Czym jest dana kryptowaluta, co sobą reprezentuje, jaki zespół ją tworzył, na czym się opiera i tym, i tym podobne. Nie opieraj się na opinii kogoś innego, kto mówi, że ta krypto poleci to the moon w danym miesiącu. Może tak, a może nie. Przeprowadź swój research i zdecyduj sam. Nie masz prawa obwiniać kogoś o to, że pomylił się w swojej ocenie. Ty masz swój mózg i sam zdecydowałeś, że wkładasz pieniądze właśnie w tę kryptowalutę. Nikt pistoletu ci do głowy nie przystawił. Po szóste, inwestuj tyle, ile możesz stracić. Niby proste, a korci. Szczególnie jak włożyłeś tysiąc złotych na próbę i po tygodniu masz już fajny zysk. Korci, żeby włożyć więcej. Skoro po tygodniu z tysiąca zarobiłeś czterysta, to co by było, gdybyś włożył dziesięć tysięcy? Wtedy miałbyś już czternaście, a sto tysięcy? sto czterdzieści tysięcy w tydzień. Korci, oj jak korci. Ale co zrobisz, jeżeli włożysz oszczędności w życia? Weźmy te sto tysięcy złotych. Po pierwszym tygodniu masz już sto dwadzieścia tysięcy. Ale oj, jakiś wieloryb zaczął wyprzedawać, panika, Armagedon, bessa, wszystko spada. Z godziny na godzinę widzisz coraz mniejsze saldo. sto dwadzieścia tysięcy, sto dziesięć tysięcy, sto tysięcy, jesteś na zero, ale dalej spada. dziewięćdziesiąt tysięcy zaraz odbije, osiemdziesiąt tysięcy, teraz to już na pewno odbije, siedemdziesiąt tysięcy. Co się dzieje do diabła? Może jednak sprzedać? sześćdziesiąt tysięcy? Niemożliwe. To nie może się dziać. O Boże, co robić? pięćdziesiąt tysięcy? Sprzedaję. Żona mnie zabije, że i tak straciłem już połowę. Jak stracę wszystko, to jeszcze teściową przed śmiercią naślę na tortury. Miałeś sto tysięcy, zostało pięćdziesiąt tysięcy złotych. Standardowo zaraz po tym, jak sprzedałeś, rynek zaczyna odbijać do góry, ale mało kto wytrzyma takie napięcie. Dlatego wkładaj tyle, ile możesz stracić. Po siódme, zarabiasz lub tracisz tylko w momencie sprzedaży. A gdybyś jednak nie sprzedał swoich krypto za pięćdziesiąt tysięcy złotych, nie miałbyś straty, tak jak nie masz zysku, kiedy kurs wysoko i miałeś sto dwadzieścia tysięcy złotych. Zysk lub strata jest dopiero w momencie sprzedaży. Masz czas, jesteś na minusie, wybrałeś solidną kryptowalutę, zostaw ją. Chociażby to miała być faktycznie bessa. Kiedyś nadejdzie nowa hossa. Zarabiasz na krypto? Pamiętaj też, by realizować zyski. Nic tak nie boli jak strata, no chyba że są to niezrealizowane zyski. Chciwość jest czasem najważniejszym wrogiem. Po ósme, zwracaj uwagę na analizę techniczną. Jeżeli są mocne spadki, a ty zarobiłeś, to po prostu realizuj swoje zyski. Jeżeli są mocne spadki, a ty możesz poczekać, to po prostu poczekaj. Być może to jest chwilowa korekta. Być może wieloryby wyprzedały, a za parę dni, tygodni znowu cena pójdzie w Twoją stronę. Zwracaj uwagę na różne interwały. Jeżeli kupujesz długoterminowo, to patrz na interwały tygodniowe, miesięczne, bo one są ważne. Natomiast jeżeli w ciągu jednego dnia, w ciągu jednej godziny, w ciągu czterech godzin nagle rynek się załamie, to jeszcze nie jest wcale takie nieszczęście. Zwróć uwagę na te osiem punktów. Jeżeli będziesz się do tego stosował, to będziesz zarabiał na kryptowalutach. Bo tak naprawdę można zarobić na kryptowalutach i to całkiem sporo. Czy kryptowaluty są bezpieczne? Tak, są bezpieczne, jeżeli potrafisz się dobrze z nimi obchodzić. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Do zobaczenia!